Materace gąbkowe, materace przeciwodleżynowe, łóżka rehabilitacyjne oraz koncentratory tlenu. To dar tarnowskiego magistratu dla hospicjum domowego. Wartość tego sprzętu to ponad dwadzieścia tysięcy złotych.
My od dwa tysiące szóstego roku realizujemy ten program w oparciu o doświadczenia księdza proboszcza i siostry Zofii. Skonsultowaliśmy taki sp-, m, potrzebę zakupu takiego sprzętu, który byłby najbardziej potrzebny do wykorzystania. Ten sprzęt wykorzystywany jest w dziesiątkach godzin w skali roku, w związku z czym my wiedzieliśmy, że najbardziej zawsze potrzebne są łóżka, najbardziej koncentratory tlenu i najbardziej materace, bo to są te trzy elementy terapii i opieki nad pacjentem, który pozwala zachować temu pacjentowi możliwe, możliwie najwyższą jakość życia.
W sumie wartość dotychczas przekazanego sprzętu to ponad sto czterdzieści tysięcy złotych. Tarnowskie hospicjum domowe pomaga rodzinom ciężko chorych w sprawowaniu opieki nad nimi w domu.
Bywa od sześćdziesięciu nawet i do stu osób, które na bieżąco w jakiś sposób są związane z hospicjum. Czyli około setce ludzi pomagamy, organizujemy pomoc, na przykład lekarską, medyczną, no chociażby w tym sprzęcie, tak jak Państwo tu widzą, czy no ułatwienie dostępu na przykład do lekarza też różnymi naszymi sposobami staramy się to czynić. Zawsze jest tutaj, muszę powiedzieć, ogromna życzliwość ze strony każdego lekarza, który nigdy nie odmawia jak gdyby pomocy tym chorym, o których prosimy, żeby, żeby im w jakiś tam sposób pomóc.
Pomagają też wolontariusze, bez których hospicjum nie mogłoby funkcjonować. Teraz jest ich prawie pięćdziesięciu, ale wszyscy, którzy chcą pomagać, są mile widziani, bo nie chodzi tylko o pomoc materialną, ale głównie wsparcie duchowe i obecność, która jest najważniejsza dla cierpiących i umierających.
Parafia Świętej Rodziny stwarza taką przestrzeń do działalności. My tutaj mamy solidnie zorganizowane biuro, do którego jest bardzo łatwy dostęp, nie trzeba nikogo prosić o to, żeby tam wejść. Zawsze w tym biurze jest jeden z wolontariuszy, kompetentny, kompetentna osoba, która jest w stanie przekazać solidnie, solidnie przygotowaną informację, w jaki sposób hospicjum może pomóc i czy jest w stanie pomóc, bo nie zawsze jesteśmy w stanie pomóc. Wreszcie także parafia stwarza tą przestrzeń do tego, żeby ten sprzęt, który otrzymujemy, mógł być zadbany i poszanowany.
Jak dodaje proboszcz Jan Góra, zakupione przez Urząd Miasta sprzęty pomogą dotrzeć do większej ilości śmiertelnie chorych pacjentów. Tym bardziej, że to bardzo nowoczesne urządzenia, które pomagają nie tylko cierpiącym, ale i tym, którzy im pomagają, bo często to praca wymagająca wiele wysiłku i poświęceń. Julita Majewska, Tarwizja.